Słyszałeś? Wynoś się, mutancie zatracony!
Co takiego zrobili ci wiedźmini?
Co zrobili, co zrobili? Przyszedł jeden taki, 2 dni żarł u nas, bo się namyślał i w końcu mówi, że łaskawie potwora zabije. Pytam, ile to nas będzie kosztować, a on, że nie chce pieniędzy, bo widzi, że bieda.
W takim razie czego chciał, jeśli nie pieniędzy?
Powiedział, że za nagrodę wystarczy mu coś, co mam, ale jeszcze o tym nie wiem. I poszedł. A ledwo się za nim drzwi zamknęły, moja dziewka w ryk. Pytam, czemu płacze, a ona: no nie zdzierżę, utłukę sukinsyna.
Opowiadajcie dalej.
Kwiczy głupia, że biednego wiedźmina potwór ukatrupi. I o niego taki ryk? No to już mi powiedziała, że ją zauroczył złym okiem i uwiódł. I to ma być ta jego nagroda? Wiedźmiński bękart?
Jeśli to był prawdziwy wiedźmin, nie musicie się martwić. My nie możemy mieć dzieci.
I chwała Bogom, dopiero by się was namnożyło. Ale tego, że mi córkę podstępnie wydupczył pod moim dachem, nie daruję.
Mów, gdzie on jest. Zajmę się tym.
Dalej na cmentarzu, gdzie miał potwora ubijać, a żeby mu trupojad flaki wypruł jebace. Nie jesteście z baronowych, prawda?
Gosławka ciągle słabuje, czoło ma jak piec gorące, majaczy.
No proszę.
Dzięki, dzięki. W ostatniej chwili zdążyłeś. Jeszcze chwilka, aby mnie ten gul rozpłatał na dzwonka.
Właściwie nie powinienem się wtrącać, tylko obserwować tę nieznaną mi sztukę walki. Do jakiej wiedźmińskiej szkoły należałeś? Do cechu ślimaka? Tylko skąd w takim razie masz medalion z głową wilka?
Ty jesteś prawdziwym wiedźminem.
Tak, można nas poznać po tym, że nie moczymy spodni na widok marnego gula. Odpowiadaj, skąd masz medalion?
Kupiłem! Kupiłem od wędrownego handlarza. O nie, wieśniacy nadchodzą, nie wydaj mnie, błagam!
Potwór ubity! O, a co to? Dwóch wiedźminów? Z jednym się umawialiśmy.
Potwór był tak rozszalały, że trzeba było na niego aż dwóch wiedźminów.
Wasza to sprawa. Tamten pieniędzy nie chciał, więc nie będzie między wami sporu, jak się nagrodą podzielić.
Wszystko się zgadza. Ten tu wiedźmin zażądał ponoć tradycyjnej zapłaty, a musicie wiedzieć, że jest jeszcze jedna wiedźmińska zasada.
Jaka niby?
Że jeśli wiedźmin towarzysza na pomoc wezwie, musi swój medalion w ziemi zakopać, fachu się wyrzec i przez rok u starszego we wsi pracować. Możecie go tam od razu odprowadzić.
Ło, taki wiedźmin to pewnie za dwóch siły ma.
Pewnie tak. Bywajcie.
Fach w ręku macie, co wam dzisiaj głodować nie da.
I nie porwiecie żadnego dzieciaka w zamian za pomoc?